Cześć. Obiecałem Wam całą tą historyjkę o And One, o tym, o mojej przygodzie z And One'em, czyli dla tych, co nie wiedzą, drużyna And One to była w latach dwutysięcznych i końcówce lat dziewięćdziesiątych firma, która stworzyła się na podstawie koszykówki ulicznej. Ekipa po prostu z Nowego Jorku się zebrała, koszykarzy ulicznych skomunikowali się z jakimś tam typkiem, który miał trochę więcej pojęcia marketingowego i zdecydowali założyć firmę, która robiła ciuchy koszykarskie. Co więcej, wpadli na pomysł, żeby robić mixtape'y, czyli nagrywać najlepsze kawałki z, z meczy, z różnych boisk, z turniejów koszykówki ulicznej, które połączyli w mixtape'y, no i później było to dostępne razem, jak się kupowało produkt, no to dostawałeś do butów czy do koszulek, dostawałeś <clears throat> płytę mixtape And One. Byli to no, niesamowici kolesie, Skip to My Lou, Hot Sauce, nie będę tam wymieniał wszystkich, ale to są takie najważniejsze chyba, myślę, dwie postacie. Natomiast moja przygoda z tym wszystkim to zaczęła się bardzo ciekawie. Powiem wam to może nie w dużym skrócie, bo to jest historia ciekawa i kogo zainteresuje, to, to posłucha to od początku do końca. A kto to sobie włączy na sam koniec, kto nie chce słuchać wszystkiego. Ale słuchajcie, no byłem w Hiszpanii, nie ukrywam, byłem przez, przez pół roku tam praktycznie bezdomny, no bo pojechałem tam na przygodę swoją życiową, pojechałem stopem z przyjaciółmi dwoma, później zostałem tam sam, mieszkałem na plaży, grałem sobie w basket gdzieś tam, no, żeby nie było, żeby ktoś nie pomyślał, że opowiadam jakieś tam niestworzone historie, nie byłem żadnym, mm, nie, żebrak, nie byłem żebrakiem, nie żebrałem, jakoś sobie dawałem radę. No i będąc tam w tej Hiszpanii, no coś tam w kosza, coś tam się mało grało, no bo to wiadomo, że inny, no ciężko, jak tam nie za bardzo masz co jeść, to żeby myśleć o koszykówce, chociaż zawsze o niej myślę. No i chodziłem do takiego sklepiku i znalazłem w sklepiku reklamę. Sobie wyobraźcie, to był dwa tysiące piąty rok. Znalazłem reklamę po hiszpańsku, że coś tam And One. Mówię, kurde, co to jest? Zacząłem się doczytywać, co to, co to może być. Okazało się, że dwudziestego dziewiątego września And One przyjeżdża do Madrytu. Ja mieszkałem w Javi, to jest no trzysta kilometrów od Madrytu, więc spory kawał. No mówię, kurde, czad. Poszedłem, wiecie, to są inne czasy w ogóle wtedy, to nie było telefonów komórkowych, znaczy były telefony, ale to nie to co dzisiaj. Dzisiaj mamy laptopy praktycznie, tak? To nie są telefony, to są laptopy, macie wszystko pod ręką, tak jakiś komputer stacjonarny. Można było z niego, można z, dzisiaj z tego telefonu po prostu internet obsługiwać. Wtedy nie było takiej możliwości, więc zobaczyłem, że w tej gazetce jest opis ym, strony internetowej, gdzie można się więcej dowiedzieć. No to wtedy do kafejki, jakąś kasę trzeba było na to wysiubłać, żeby na tą kafejkę wejść, no bo to też, mówię, kas, z kasą było krucho.
Udało mi się, no i w tej kafejce poklikałem, poklikałem, no i można się było zarejestrować na mecz, który był dzień wcześniej, czyli and one Open Run, czyli tak zwany, takie eliminacje do meczu, który miał się odbyć następnego dnia i tam się miało, yy, oni mieli wybrać drużynę, która zagra przeciwko, przeciwko nim, czyli przeciwko and one'owcom. No i rejestracja, ale to było nie, nie było proste, bo wiecie, no zarejestrować się przez maila, jesteś w kafejce internetowej w Hiszpanii, nie pamiętam oczywiście swojego loginu, nie pamiętam hasła i tak dalej, więc jakiegoś trzeba było cudować z jakiegoś innego hasła, z jakiegoś innego, przepraszam, maila. Ostatecznie dobra, nieważne, wysłałem, tak, udało się wysłać, dobra, codziennie przychodziłem sprawdzać, czy była odpowiedź, codziennie, wiecie, zajarałem się to maksymalnie, no kurde, byłem w dwa tysiące piątym roku, to ja byłem już po tym, jak byłem Nike, mistrzem Nike Freestyle, byłem już po tym, jak zrobiłem parę, parę b-ball jamów, byłem już, no już rozpoznawany, bo już Beware Squad już wydał swoje trzy mixtape'y wtedy, no więc to już wszystko było, że tak powiem, e, najlepsze za mną praktycznie, jak się w sumie okazuje. Ale no tak, więc byłem rozpoznawalny i byłem już, tak powiem sobie troszeczkę, tak się mogłem czuć, w cudzysłowie oczywiście, gwiazdą koszykówki, więc byłem podjarany tym, że kurde and one przyjedzie. W takich warunkach, jaki jestem, trudno, ale no dobra, fajnie chociaż, że, że ich będę mógł może zobaczyć. No i napisałem, przyszła odpowiedź po trzech dniach, codziennie odwiedzałem tą kafejkę, pyk, pyk, przyszła odpowiedź po trzech dniach, że zakwalifikowałem się, podjarałem się na maksa. No ale dobra, teraz następny problem. Wiecie, no trzeba załatwić, ym, trzeba załatwić bilety, y, na, bilet na, y, bilet na, y, autokar, tak? No żeby tam dojechać. Kasa potrzebna, po prostu. Zatrudniłem się do roboty, gdzieś tam jakieś zacząłem, y, sprzątać baseny. Kolega mi pomógł, dobra, udało się, załatwiłem tą kasę na wyjazd do Madrytu. Dobra, no to lecę do Madrytu, znaczy jadę. Okej. Dojeżdżam do Madrytu, no wiecie, kurde, gościu dwadzieścia met-, dwadzieścia euro w kieszeni w Madrycie, z kawałkiem wycinki z gazety, gdzie ten mecz w ogóle, jaka to hala, gdzie to szukać, nie, i tak dalej, i tak dalej. Cuda nie widy, nie będę tak, y, szczegółowo opowiadał, ale mm, musiałem przeskakiwać bramki w metrze, bo nie było mi stać na to, żeby kupić bilet metra, bo tam chyba kosztowało to z dziesięć euro, z piętnaście euro, taki całodniowy, jakiś tam weekendowy, już nie pamiętam. Oczywiście bramki przeskakiwałem, miałem trzy przesiadki w tych metrach, bo potężne metro jest w Madrycie. O dziwo, kurde, nikt mnie nie złapał, żaden kanar, więc dotarłem i to o dziwo, jak już wysiadłem na tej, po tej trzeciej przesiadce, było, byłem praktycznie pod halą, więc super, ale to była godzina chyba jedenasta czy dziesiąta, a open rano czternasta, więc zacząłem się tam kręcić, no wiecie, nie masz co robić, to jest fajnie, jak masz kasę, idziesz do restauracji w Hiszpanii, coś fajnego zjeść. No tutaj tej opcji nie było, więc banan z plecaka, łyk wody, no i, i czekasz, i czekasz, czekasz. I teraz najważniejsza rzecz, nie? Co rozwala mnie do tej pory maksymalnie.
Jestem w tym, pod tą halą już. Godzina tam już dochodzi trzynasta, jakoś tak mniej więcej. Podjeżdża autokar and one. Wiecie, autokar and one wymalowany cały w graffiti koszykarskie. Mówię ja, serio to się dzieje, serio to się dzieje. Ja w dżinsach, koszula <laughs> jakaś taka, kurde, z kołnierzykiem śmieszna, czapeczka, mały plecaczek i w plecaku tylko woda, właśnie jakiś tam banan, portfel, żeby mieć dokumenty, koszulka na zmianę i nic więcej, nie? Nic więcej, żadnej piłki, żadnych butów na zmianę, żadnych spodenek na zmianę, nie, w dżinsach krótkich. No i dobra, wychodzą, nie? Wychodzi ekipa and one. Patrzę, pierwszy Duke Tongo, czyli ten gościu, który na, maj-, na Majku zawsze prowadzi ym, turnieje and one'owskie, nie? No i patrzę, wychodzi reszta, wszyscy, kurde, patrzę, tam wyszukuję, czy jest Hot Sauce, yy, czy jest, <clears throat> czy jest Skip. Nie było ani Hot Sauce, ani Skipa, niestety, ale cała reszta była, także Shane, Dribbling Machine, Main Event, pięćdziesiąt, Spida, Helikopter, Profesor, no wszyscy, tak, wszyscy, wszyscy. No i czujcie, podchodzi do mnie, a stoję pod halą, podchodzi do mnie Duke i po angielsku zagaduje, że, wit-, że cześć, witamy się, wita, wita się ze mną, cześć, y, jesteśmy i tak dalej. On pomyślał, bo tylko ja tam byłem, on pomyślał, że ja jestem organizatorem i na nich czekam. I wiecie, wszyscy do mnie podchodzą i się ze mną witają, nie? Cała ta ekipa. Ja mówię, że nie, nie, wiecie, jeszcze nie mam takiego perfekt angielskiego, no ale tak, żeby się tam porozumieć, no to, to spoko, nie? I mówię, że nie, ja tutaj po prostu też będę grał, nie? Ale wszyscy podeszli mi, przybili piątkę. I co jest najgorsze w tym wszystkim? Ja w to, da, no, jak to opowiadam mojej żonie czy tam znajomym, nikt mi w to, znaczy wierzą, no ale no wiecie, no nie ściemniam, to wszystko jest prawda, ale ciężko w to trochę uwierzyć. Wyobraźcie sobie, że miałem aparat, aha, jeszcze plecaku miałem aparat. Miałem aparat i aparat to nie to co dzisiaj, tak, że możesz napstrykać sobie trzydzieści dwa giga zdjęć, czy tam więcej. No ja miałem kliszowy aparat dwadzieścia cztery zdjęcia, z czego już tam było wyczerpanych sześć, więc wiecie, to była moja, to był mój skarb, żeby tylko sobie zrobić zdjęcie, wiesz, jak na and one, jak ja będę grał, tak, że ktoś mi zrobił, żeby zrobić sobie na hali, żeby sobie zrobić, o sobie myślałem, szczerze o sobie. I najgorsze jest to, że witam się z nimi wszystkimi i mówię do Duke'a, co jest masakra, mówię do Duke'a, żeby zrobił mi zdjęcie. Czyli czujcie, zdjęcie, żeby mi zrobił samemu na tle hali. Nie wiem, co we mnie wtedy weszło, nie kumam tego do dzisiaj, jak ja mogłem poprosić Duke'a, żeby zrobił zdjęcie mi, a nie żeby zrobił zdjęcie sobie ja z nimi, czy on mi z nimi, z wszystkimi koszykarzami. To nie były jeszcze czasy, wiecie, selfie, że dzisiaj to każdy by wiedział, że wziąć telefon i sobie ustawić się, pyk, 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 nie, z całą drużyną i tak dalej, i tak dalej. No tak nie było. Więc mam zdjęcie, jak mi robi zdjęcie, to zrobił Duke Tongo.
Ja stoję <laughs> sam pod halą, a oni wszyscy patrzą na mnie, czajcie, stoi ten autokar, nie mam zdjęcia autokaru, nie mam zdjęcia ich, nie mam zdjęcia z, z Duke'em. Więc masakra. No i oni jak już zobaczyli, znaczy, to my, wiecie, to tam nie, nie gadaliśmy ile, tylko on mówi, a hello, hello, ja mówię, że to nie ja, że ja tutaj po prostu będę grał, on okej, okej, dobra, mówię, zrobi zdjęcie, okej, to mi zdjęcie, no i poszli, tak, weszli na halę, tyle ich widziałem, że tak powiem. No i <clears throat> później jest ten open run. Jestem, odczytują na hali, przebieramy się na trybunach, odczytują nas, bo przebieraliśmy się na, na trybunach i wy, taka lista była, tak, po, w której się wtedy rejestrowaliśmy przez tego maila, no i wyczytują tam po kolei. No i słyszę, że jest jakiś jeden Polak, wyczytali Polaka, tam się gościu odezwał, podniósł się, mówię, okej, do razu do niego podbijam. Okazało się, że to był chłopaczek z Madrytu, młodszy ode mnie, który tak naprawdę nie grał w kosza, tylko przyszedł, mówi, zapisał się, a on tak chce zobaczyć po prostu, co to jest, bo nawet nie wiedział dokładnie, co to jest and one. Ale koło mnie zaraz, a to było nas, no nie wiem, strzelam, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt osób, siedemdziesiąt może, które się przebierały, które miały zagrać za chwilę, koło mnie przebiera się gościu. Wiecie, ja to wtedy, ten dwa tysiące piąty rok, to jeszcze nie te czasy, że wszyscy są wydziabani, jak dzisiaj wytatuowane ręce, szyje i tak dalej, i tak dalej. Wtedy tatuaż to było raczej rzadkość. Patrzę, ja miałem wtedy swój tatuaż już też z, z piłką i patrzę, siedzi gościu się koło mnie prze-, przebiera, trochę niższy ode mnie i też ma, też ma na ręce piłkę wydziabaną jakąś taką spoko. Też bez kolorów, tak, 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 tak jak ja, też bez kolorów, bo ja też nie lubię tatuaży kolorowych, bo takie lubię surowe. I tak patrzę i sobie myślę, czuję, że ten gościu jest kimś, nie? Że muszę z nim zagrać, że fajnie, że on będzie, że w ogóle czuję, że to, czuję, że swój spotyka swojego, wiecie, tak czasami jest. No i dobra, jest ten open run, gramy, wybierają tam jakieś składy, mnie wybrali do innego składu, jego do innego składu, pograliśmy, znaczy gramy, gramy, gramy. No i nas obserwowała ekipa and one, bo ona miała nas wybrać do tego meczu, który miał się odbyć następnego dnia na hali, gdzie grał Estudiantes Madryt, koszykarze. Olbrzymia hala, fajna, nowoczesna wtedy. No i, <clears throat> no i dobra, gramy, gramy. Słuchajcie, i jury, czyli main event był chyba Shane i Spajda, chyba tak mi się wydaje. Na pewno był main event i, i Shane, Dribbling Machine. I oni siedzieli przy stole na krzesełkach zaraz przy linii, przy linii bocznej boiska. I czujcie, gramy, gramy i piłka leci w nich. Ja po tą piłkę lecę, biegnę, wyskakuję, łapię piłkę w powietrzu, patrzę mainowi w oczy i podaję za plecami do tyłu, piłka dochodzi do gościa, gościu rzuca basket. I main od razu do mnie, że to było, nie? No bo siadło, serio siadło mi to podanie. Akurat w podaniach zawsze by, czułem się dobrze.
Podań się nigdy zaplanować, bo pakę to jeszcze zaplanujesz, ale podań nie zaplanujesz, tak, bo to jest chwila, pyk, pyk i musisz podać. Weszło mi to po prostu maks, nie? No i tak, mówię, no i to było tyle praktycznie. Później coś tam próbowałem robić, żadnego kosza nie rzuciłem, próbowałem coś robić, ale to takie, wiecie, każdy tam piłkę dostał, każdy chciał się pokazać, nie było czasu na to, że dostaniesz piłkę i masz tam chwilę relaksu, tylko od razu trzeba było walić nie wiadomo ile, żeby cię zapamiętali, tak, no bo to takie troszeczkę prymitywne, no ale tak to wyglądało. Tym bardziej, że koszykarzy było mało, więc tam nie było raczej opcji, że jak komuś podam, ktoś mi odda. Więc jak podałem piłkę, to już jej nie, nie miałem w tej akcji. Także każdy tam solo walił. Słabi byli kolesie, ogólnie byli słabi. I to było tyle, co zrobiłem w tym meczu, nie? I to później były pozostałe mecze, no i na koniec postawili nas tych sześciu, sześćdziesięciu, sorry, gdzieś tam koszykarzy, no i Main, Shane i, i chyba właśnie Spajda szli i wybierali. No i pokazują pyk, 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 ty, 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 ty i wiecie, my tak stoimy w szeregu, ty, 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 ty. No i Main pokazuje na mnie i mówi, and of course you, man. Ja mówię, ale zajebiście, nie? I już wiecie, Micha się cieszy, ale nie pokażesz, nie? Wiadomo. Ale po prostu w środku byłem już, kurde, w N B A, nie? I mówię, zajebiście. No i mówi, któryś z nich mówi, okej, now second round. Mówię, what? Jaki kurwa second round, nie? Okazuje się, że my przeszliśmy do drugiej rundy. Mówię, ja, to jeszcze nie, tak? To jeszcze, dobra, czyli jest nas dwudziestu, teraz będą już tylko dwa mecze i z tej dwudziestki wybierzemy tam dziesięciu do, do tej drugiej rundy, która już za, do tej trzeciej rundy, do, sorry, do meczu już, tak? Czyli druga runda, wybrani do meczu. Na jutro naprzeciwko, jako And one España kontra And one Original, nie? Ja mówię, ja, no to dobra, to jeszcze jeden mecz. No okej, no dobra, to tam nie ma co wymiękać, dam sobie radę. Podchodzi do mnie pięćdziesiąt. Nie pięćdziesiąt cent, tylko pięćdziesiąt taki koszykarz. I mówi do mnie po angielsku, grasz w jeansach? Ja mówię, no tak, tak. On mówi, yeah, there is street, man. To tak pomyślałem, ja pierdzielę. Main mówi, że of course you, man. Ten mówi, że mówi, no kurde, czuję, chłopaki mnie wyczuli, tak, że, że mam to, co mam mieć do takiej, do takiego grania. Po prostu powiem wam, to było to, że ja czułem po prostu, że ci kolesie czują mnie, ja czułem ich, nie? Ja wiedziałem, tych młodych nie, powiem szczerze, tam jak Spajda czy tam Helikopter, to tak nawet, nawet z nimi nie, nie chciałem nawet z nimi zbyt rozmawiać, bo to byli dla mnie, no nie wiem, czy oni są młodsi ode mnie, ale po prostu jakoś tak nie czułem tego, nie? A jak ym, podszedł Main, albo podszedł właśnie pięćdziesiąt, albo podszedł jak Shane, to ja czułem, że to jesteśmy z tej samej gliny ulepieni, my nie musimy rozmawiać. No, niesamowite, nie? Niesamowite. No i dobra, już nie przedłużam. Gramy ten drugi mecz. Słuchajcie, tam to już w ogóle był kosmos, tam już piłki praktycznie nie miałem, ale gdzieś tam czasami coś tam wyrywam tą piłkę, wiecie, żeby coś tam zrobić. I tam od razu kozioł, kozioł, żeby, żeby pokazać, bo najfajniej się gra, jak gra sama do ciebie przychodzi, a nie ty wychodzisz do gry, tak, że wymuszasz. To wtedy nic nie wychodzi. Bo jakby wszyscy zaczęli normalnie grać, to by wyszło, kto potrafi, kto nie. A tu każdy tą piłkę walili, wszyscy, mówię, ja pierdzielę, dobra, ale trudno, trzeba się przebić, moja szansa. I czujcie ten moment, najgorszy moment wszystkiego.
Wchodzi paru kolesi w garniturach i podchodzą do, podczas naszego meczu, podchodzą do, do tego jury, czyli do Maina, Shane'a i Spidey. Słuchajcie, i oni z nimi wychodzą. A na ich miejsce na jury wsiadają te osoby w garniturach, jeszcze jakaś babka. Ubrani po prostu jak jacyś politycy. Ja mówię, fuck, to już źle wygląda, nie? To źle wygląda. Czułem po prostu, że ktoś mi zabrał energię. Czułem, że ci, którzy przyszli, nie mają pojęcia o koszykówce, a czułem, że ci, którzy wyszli, czyli enduanowcy, już jak gdyby już miałem to załatwione, brzydko tak mówiąc, tak? Czułem, że po prostu oni powiedzą, że oczywiście, że ja, no kurde, nie może być inaczej. Skończył się meczyk. Podchodzą ci kolesie w garniturach, ustawiają nas dwadzieścia osób, podchodzą z babką, no i ty, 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 czampę. Przeszli mnie. Mówię, ja pierdolę. I jeszcze babka, żeby było lepiej, nie? Na koniec. Tam po hiszpańsku, tam ele, esta beta, este berte, ym, i że jeszcze jeden, nie? I ty. <laughs> I pokazuje na kolesia obok mnie. Nie wiem, czy ona strzeliła sobie, kto to będzie. Oni nie widzieli w ogóle praktycznie meczu, bo oni przyszli chyba siedem minut przed końcem. Ja mówię, niemożliwe, nie? No i mówię, nie dostałem się, tak? Patrzę, nie wierzę. Ten gościu, który, o którym wam mówiłem wcześniej, grał. Aha, chwilę z nami grał Spajda. Nie miałem z nim konfrontacji jeden na jeden. Mówię, to tam było za ciężko. Spajda na chwilę chyba tam wrzucił raz pięćdziesiąt, raz rzucił, czy High Octane, już nie pamiętam. Więc byłem z nimi na parkiecie przez chwilę. Bane ani Shane nie weszli. Spajda wszedł i ten gościu, co wam mówię, grał, krył się ze Spajdą przez chwilę i przywalił Spajdzie dziurę, taką ładnie założył. Gościu był naprawdę najlepszy, gościu był lepszy ode mnie wtedy, na sto procent. Jak ja żałowałem, że nie mogłem z nim przeciwko niemu. On nie grał ani w tym pierwszym meczu przeciwko mnie, ani ze mną i w tym drugim też nie. On grał w tej, zawsze w tej innej drużynie niż, niż przeciwko mnie. Więc kurde, to było też przykre, bo chociażbym się zmierzył i wiem, że jakbyśmy się zmierzyli, byśmy się fajnie napieprzali, byłoby naprawdę dobrze wtedy, nie? Bo to, no wiadomo. Najgorzej grasz przeciwko komuś, kto nie umie grać, tak? Jak on ci nie umie kryć, on stoi jak palant, no to, to nawet nie wiesz, co mu zrobić, nie? Serio, to jest trudne wtedy. No, ale już nie będę się nad tym użalał, dobra. I gościu naprawdę się dostał i, i fajnie, że się dostał, bo on później na meczu tym głównym naprawdę dobrze grał. Nie wiem, jaka jego kariera się potoczyła, nie wiem, kto to jest, jak się nazywa, ale naprawdę był dobry. No i słuchajcie, i nie dostałem się. I dupa blada. No, ale fajne było to, fajne, że na pocieszenie, że możecie jutro wejść na mecz And one Espania kontra And one Legends za free, macie bilet, myślę, no zajebiście. Tylko że to jest jutro, a ja muszę przespać noc gdzieś w Madrycie i tak dalej.
Bez kasy. No i jakoś dałem radę. Ale o tym wam powiem w drugim odcinku i opowiem wam, jak ten mecz wyglądał, jak wyglądała moja noc. Też zrobię to z piętnaście dwadzieścia minut max. Jeżeli was to zainteresowało, to zasubskrybujcie, albo chociaż napiszcie komentarz, tam z tymi subskrypcjami nie ma co tak szaleć, nie? Bo to też nie o to chodzi. Ale jeżeli takie historie was w ogóle interesują, to dajcie znać, bo pewnie <laughs> może być tak, że nikogo to nie interesuje, ja się nagadałem dwadzieścia minut, ale chociaż musiałem to z siebie wyrzucić, bo to jest fajna historia dla mnie. Więc dajcie znać, a ja i tak wrzucę, w sumie czy nawet jak nie dacie, i tak wrzucę drugą część, gdzie jak spędziłem tą noc w Madrycie, jak wyglądał ten mecz, a w tym meczu też miałem swój epizod, co by nie było. Także pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się i grajcie w kosza, albo uprawiajcie inny sport, bo to naprawdę tworzy właśnie takie historie, że czterdziestosześcio prawie letni gościu dzisiaj się może popodniecać tym, jak to było dwadzieścia lat temu. Pozdro.